Literatura ze środka Europy. Podcast okołoksiążkowy. Dzień dobry. Marcin Piotrowski, podcast Literatura ze środka Europy. Kłaniam się Państwu nisko i zapraszam do wysłuchania kolejnego odcinka tej jakże istotnej dla rozwoju polskiej kultury audycji. W dzisiejszym odcinku chciałem zaprosić Państwa do spotkania z prozą Thomasa Pynchona. To jest pierwsze spotkanie moje, być może Państwa, chociaż nie, bo Państwo to oczytani jesteście ludzie. To jest pierwsze moje spotkanie z twórczością Pynchona. Miałem go na liście obowiązkowej, no bo to w końcu absolutna klasyka literatury postmodernistycznej. I miałem na krótkiej liście różne książki, ale całkowicie przypadkowo okazało się, że w roku zeszłym, czyli 2023, trafiłem w księgarni na książkę zatytułowaną V. I właśnie o V, czyli o debiucie prozatorskim Pynchona, będę dzisiaj chciał Państwu opowiedzieć. Polski przekład tej książki został przygotowany przez pana Wojciecha Szypułę, a książka wydana została w roku 2022 przez wydawnictwo MAG. No i dobrze, że w końcu się ukazała. Tak jak wspomniałem, jest to debiut Pynchona. Książka, która pierwotnie ukazała się w roku 1963. No i w końcu po latach miała swoją premierę w Polsce. Jest to jedna z niewielu książek Pynchona, która jest do kupienia, gdyby <laughs> Państwo byli zainteresowani, która jest do kupienia za jakieś normalne pieniądze, a nie na przykład za 500 zł, jak na rynku wtórnym kosztuje bodajże Tęcza grawitacji. Tam są tak abstrakcyjne kwoty za te książki Pynchona, że nie sądziłem, że coś przebije Marojego i dzieło Garenów, ale jednak literatura postmodernistyczna ma swoją cenę, chce się czytać, trzeba płacić. No ja to w sumie rozumiem.
V czytam to z angielskiego. Tytuł tej książki można też byłoby przełożyć jako V, bo to jest pierwsza litera imienia jednej z tajemniczych bohaterek, ale jakoś w głowie, kiedy czytałem, cały czas wybrzmiewało mi to V, więc zostanie V, także na YouTubie, w podcastach o Thomasie Pynchonie regularnie pada V, no bo to są w większości podcasty anglojęzyczne, więc u mnie też V zostanie. Książka obszerna, bo 600-stronicowa. Debiut. Pynchon napisał ją mając chyba 24 lata, czy 25, jako młody chłopak. No i jak patrzę z perspektywy tego, ile miał lat, kiedy tę książkę pisał, to naprawdę jestem pod wrażeniem i umiejętności pisarskich, i wyobraźni. Najtrudniejsza rzecz, która mnie czeka teraz, to próba opowiedzenia czegokolwiek o tej książce. I to może być trudne, bo zarówno w przypadku V, jak i w przypadku 49 idzie pod młotek, czy 49 idzie pod młotek, próba opowiedzenia o fabule jest próbą, no nie chcę powiedzieć, że od razu skazaną na porażkę, ale jest to interesujące, powiedziałbym wyzwanie intelektualne, a nawet nie intelektualne, tylko jakieś werbalne także opowiedzenie tego, o czym są te książki. Bo one są w gruncie rzeczy dosyć podobne. Zacznijmy od tego, że V to jest powieść. To jest powieść, której akcja rozgrywa się na przestrzeni około 60 lat, ale ta akcja jest niejednorodna, nie jest linearna. To są fragmenty historii, które rozgrywają się pod koniec lat 50. w Stanach Zjednoczonych, konkretnie w Nowym Jorku, ale także na Malcie. Do tego są historie z różnych innych okresów, ale całość zaczyna się pod sam koniec XIX wieku w Afryce, kiedy dochodzi do konfliktu potencjalnej wojny francusko-angielskiego o kolonię. Tam jest cały wątek jeszcze faszody. Generalnie koniec XIX wieku. I akcje poszczególnych rozdziałów dzieją się w różnych miejscach i w różnych czasach. To, co odkrywa się później i o czym mogę Państwu powiedzieć w sumie teraz, bo właściwie tej książki naprawdę nie da się zespoilować, to odkrywa się czytając tę książkę, że bardziej niż to, o czym jest akcja, jak przebiega fabuła, bardziej istotne są struktury, które się tam pojawiają.
Bo mimo że w różnych miejscach będą różni ludzie, przeważnie różni ludzie, bo są osoby, które się powtarzają, bo mimo tego, że ci bohaterowie się do pewnego stopnia pojawiają i powtarzają, to tak naprawdę to, co się tam pojawia, to pojawiają się pewne struktury. I raczej trzeba czytać tę książkę. Może nie trzeba, ale warto, czytając tę książkę, starać się cały czas to, co się czyta, odrzucać pewien poziom dosłowności, który u Pynchona jest bardzo wyraźny, i starać się to wszystko od razu abstrahować do jakiegoś wyższego poziomu. Odchodzić od dosłowności. Jest to trudne, bo na początku nie bardzo wiadomo, o co chodzi. I o ile jeszcze początkowy fragment książki, który dzieje się bodajże w Norfolk chyba, już dobrze pamiętam, w mieście portowym w Stanach Zjednoczonych, to on ma jeszcze taki posmak pewnego poziomu realizmu. To jest wręcz na początku sądziłem, że to jest jakaś taka ciekawa powieść, no quasi obyczajowa, osadzona w kontekście marynarki amerykańskiej, a później to wszystko pęka i wchodzi naprawdę wiele różnych sfer, różnych rzeczywistości, różnych narracji. Czytając V, na pewno będziecie Państwo mieli gwarantowane atrakcje językowe, atrakcje stylistyczne. To jest napisane niesamowicie i także niesamowicie jest przetłumaczone. Ogromny ukłon w stronę tłumacza, pana Wojciecha Szypuły, bo przygotowując się do tej audycji słuchałem trochę materiałów na YouTubie, trochę podcastów o twórczości Pynchona i uświadomiłem sobie jedno, że o ile rozumiem mówiących, to kiedy zaczynają oni Pynchona czytać i zaczynają go czytać chociaż odrobinę szybciej, to ja nie jestem w stanie tego zrozumieć. Ten język jest bardzo plastyczny, momentami metaforyczny, dynamiczny. Całość tych książek jest bardzo dynamiczna. Jak mi się wydawało czas jakiś temu, kiedy czytałem Bakunowy Faktor i mówiłem, że tam ciągle ktoś wchodzi, wychodzi i że wszyscy się zmieniają, ci bohaterowie, to to jest naprawdę nic w stosunku do tego, co odbywa się w V.
Tutaj są bohaterowie, którzy przechodzą przez dwie strony, potem ich nie ma. Cały czas pojawiają się kolejni w różnych czasach, w różnych miejscach i nie są to bohaterowie, którzy noszą halabardy. To są bohaterowie, <laughs> oni przychodzą, oni coś mówią, oni potem znikają. Są ponazywani, powiedzmy dziwnie, znacząco. To są takie podkręcone imiona, czasami przezwiska. Ja miałem gdzieś skojarzenie odrobinę z takimi imionami, które funkcjonowały w świecie Harry Pottera. Takie stare imiona, już nie używane popularnie. Nie wiem, czy tutaj są tej proweniencji te imiona, natomiast bohaterowie nazywają się specyficznie i to też nie ułatwia lektury, bo wszyscy nazywają się dziwnie i człowiek sam zaczyna się po jakimś czasie czuć dziwnie. I do pewnego stopnia miałem moment przeładowania i dla mnie na przykład, to mogę powiedzieć, że chyba najtrudniejsze były wątki amerykańskie, głównie związane z jakimiś popkulturowymi nawiązaniami do sytuacji w latach 50. i 60., bardziej 50., bo tak jest ta powieść sytuowana, odniesieniami do jakichś subkultur, do jakichś gangów, do muzyki, do jazzu. To jest świat, którego nie znam, a tutaj nagle on się pojawia i pojawia się po pierwsze w sposób bardzo dynamiczny, po drugie jest to świat nieznany, a po trzecie jest do tego podkręcona całość poprzez dla mnie jakąś formę psychodelii. I w ogóle czytając i V, i później 49 idzie pod młotek, miałem poczucie jakiejś psychodelicznej atmosfery, jakiegoś takiego, no wiem, że to nie można tak mówić, ale taki psychodeliczny posmak całości. Był to ogromny przeskok w stosunku do chociażby Johna Bartha i Pływającej opery, którą też przeczytałem i o której już Państwo słuchaliście, ale to jest właśnie jeden z eksperymentów formalnych, które przeprowadzam, to znaczy przeczytałem kilka książek i jako pierwszą nagrywam audycję o Thomasie Pynchonie i V, mimo że pojawi się ten materiał jako właściwie przedostatni. Usłyszycie Państwo wcześniej historię o pływającej operze i mówiłem o tym już poprzednio. To znaczy nie mówiłem, bo będę mówił, ale dla Państwa mówiłem, bo ta audycja będzie po tamtej wyemitowana. No wspaniałe, wspaniałe, prawda, że mi się udaje coś takiego zrobić.
Kiedy po Thomasie Pynchonie wziąłem do ręki Johna Bartha, to tak jakbym przeszedł do innego świata. Możecie Państwo, jak nie lubicie postmodernizmu, narzekać, że on zawsze jest taki sam, wtórny i bla, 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 ale na poziomie stylistyki różni się ogromnie i przeskok między Pynchonem a Barthem był mniej więcej dla mnie taki, jak kiedy po Ulissesie wziąłem się za Czarodziejską Górę. I nagle po jakiejś totalnie hardkorowej jeździe trafiłem do miejsca, które miało strukturę, sens, rytm i było takie, no, do zrozumienia, takie od razu. Człowiek czytał i wiedział, o co chodzi. I taka proza Bartha nie jest. To jest proza wymagająca. Więc gdybym miał powiedzieć, jak ta proza byłaby w formie wizualnej prezentowana, to dla mnie V to byłby komiks, który byłby wydrukowany w takich bardzo żywych kolorach, takich komiksowych, typowych z lat 60., czerwony, zielony, niebieski. Ewentualnie byłyby tam jakieś takie mocne kontrasty z lat 60., takie psychodeliczne. I mam wrażenie, że to jest coś, co może odrzucać. Natomiast są w tej książce także dłuższe fragmenty, które są, powiedziałbym, bardzo klasyczne. Oczywiście one są klasyczne na miarę tego dzieła, bo w ramach poszukiwań V, bo powiedzmy sobie, że V jest bohaterką, która się tu praktycznie nie pojawia. Jest pewnym tropem, pewnym snem, pewną koncepcją, której główni bohaterowie w różnych momentach poszukują, do której starają się dążyć, którą starają się znaleźć, chronić, odkryć. Ale V jest taką asymptotą, no, do niej się tylko dąży, nie można jej dotknąć, nie można być pewnym. Koncepcji tego, czym czy kim jest V, jest bardzo wiele. Ja się zastanawiam, czytając tę książkę, czy V jest upersonifikowaną historią, zwycięstwem, dziejami, sprawiedliwością, opowieścią, narracją. Trudno to jednoznacznie opisać, bo to będzie zależało od tego, jak Państwo, jako czytelnicy, osadzicie sobie tę postać, co wy wyczytacie z dialogów i z rozmów głównych bohaterów w różnych fragmentach książki.
Natomiast, żebyście Państwo nie mieli wrażenia, że ta książka to jest tylko jakaś feria pomysłów i tylko jakaś dziwna historia z eksperymentami formalnymi. No nie, no nie. Mamy też tutaj bardzo ciekawie pokazane, bardzo mało znane i moim zdaniem nieoczywiste historie. Bo kiedy akcja rozgrywa się w niemieckiej Afryce Południowej, na terenie chyba dzisiejszej Namibii, w roku bodajże 1924, to widzimy tę Afrykę, która jest pokazana bardzo realnie i stosunki tam panujące, a na dodatek retrospekcje pokazują nam historię, która odgrywała się tam na początku XX wieku, konkretnie w roku 1904, kiedy Niemcy dokonali tam ludobójstwa, spacyfikowali ten kraj. Powstanie tam miało miejsce chyba, słabo znam tę historię i to, co Niemcy tam zrobili, to są takie rzeczy, że do końca się będą wstydzić, bo to już nie można zwalać, że to zrobili hitlerowcy, tylko to zrobili Niemcy. I to straszna historia jest, ona jest tutaj pokazana. Ludobójstwo, no nie bójmy się użyć tego słowa, ludobójstwo w tej południowej Afryce jest tutaj pokazane, ale oczywiście jest to pokazane z perspektywy kogoś, dla kogo to już jest historia, o której on słyszy, ale ona tutaj wybrzmiewa. Tak samo bardzo interesująco wybrzmiewa historia Malty. Tak jest, Malty, tej wyspy, która jest tutaj istotnym miejscem. Ta historia na Malcie się zaczyna i w Malcie się kończy. Kiedy mówię zaczyna, to nie mówię o tym, gdzie zaczyna się w książce, że książka zaczyna się tą historią maltańską, nie. Natomiast Malta jest takim punktem spinającym i z kolei w przypadku Malty mamy tu historię jedną mniejszą z lat 20., ale bardzo interesującą historię pokazującą Maltę w czasie II wojny światowej. To jest w ogóle bardzo interesująca też historia, mało znana. Ta Malta się utrzymała, przez 3 lata była ciężko codziennie bombardowana. Historia obrony tej Malty, konwojów, które były tam wysyłane, żeby cokolwiek dostarczyć. Historia pilotów RAF-u, którzy tej Malty bronili. To jest niesamowita rzecz. Natomiast tutaj ta Malta jest pokazana z perspektywy zwykłych ludzi, dzieciaków, które bawią się w RAF, ludzi, którzy dorastają, grupy poetów.
Bardzo, bardzo ciekawe i powiedziałbym w ogóle nie postmodernistyczne. To znaczy postmodernizmem jest włączenie fragmentów, osadzenie fragmentów takich historii realnych w szerszym kontekście. Ale te historie są domkniętymi całościami, na ile oczywiście domknięcie da się tu osiągnąć. Więc jest Malta, jest Afryka, jest Egipt, Włochy. Naprawdę te historie dzieją się w wielu miejscach i to jest bardzo dobrze napisane. To jest tak dobrze napisane, że ja nie mogłem uwierzyć, że to napisał ktoś, dla kogo to był debiut i napisał tę książkę w wieku tam dwudziestu kilku lat, dolnych dwudziestu kilku. Naprawdę szok i niedowierzanie, zarówno na poziomie języka, nazwijmy to konwencjonalnego, jak i na poziomie tego, co wyrabia się z językiem w ramach tych wątków, powiedzmy sobie, amerykańskich. Całość tej książki, mam wrażenie, jest czymś, co znajduję później w 49 idzie pod młotek, czego spodziewam się w innych książkach Pynchona, czyli jakąś historią po pierwsze o społeczeństwie, ale też jakąś historią, która gdzieś w tle ma wątki, nazwijmy to, teorii spiskowej. Tutaj wątki teorii spiskowych się pojawiają i ta książka bardzo mocno rezonowała mi gdzieś chociażby z książką Vasqueza Kształt ruin, o której Państwo odcinek już zapewne wysłuchali. Odcinek do pociągu do literatury, który nagraliśmy za nią. Ale ja o tym odcinku będę mówił dopiero w przyszłości, bo ja tego odcinka jeszcze nie nagrałem. Książkę już przeczytałem, odcinka nie nagrałem, ale dla Państwa to jest przeszłość w momencie, kiedy ja teraz mówię, bo ten odcinek już jest. Czyż nie jest to cudowne, że nagrywam te postmodernistyczne odcinki w jakże postmodernistyczny sposób? No naprawdę. Duch postmodernizmu cieszy się i płacze. Ale wspominałem o tym Vasquezie dlatego, że Vasquez jest także książką, która jest budowana wokół jakiegoś mitu, wokół przekonania, że są jakieś siły, które coś kontrolują. Tak samo zresztą będzie w przypadku 49 idzie pod młotek. Tam ten trochę inaczej tę narrację pewnie pokaże, ale ten wątek ogólnoświatowego spisku i takiej teorii, no gdzieś w tej literaturze postmodernistycznej jest obecny i te rzeczy zaczynają mi się też trochę tak pokazywać. Na pewno zachęcam Państwa do lektury V, aczkolwiek zwracam uwagę, że to jest książka, która może być wymagająca i którą trzeba postarać się przeczytać. Mi ta książka Naprawdę pokazała zupełnie nowego pisarza i bardzo wyostrzyła mi apetyt przed książką 49 idzie pod młotek. Już nie będę teraz o tej drugiej książce opowiadał, opowiem o niej wkrótce, ale cieszę się, że przeczytałem najpierw V, a później dopiero 49 idzie pod młotek, bo dobrze czytać debiuty jako pierwsze książki. Mam wrażenie, że jeżeli chce się pisarza poznawać systematycznie i zakłada się, że będzie się czytało wszystko, co napisał, to mam takie bardzo głębokie przekonanie, że czytanie tych rzeczy po kolei jest chyba najlepszą metodą, bo wtedy widać potencjalny progres, widać ewolucję, widać dojrzewanie. Oczywiście, jeżeli ono się pojawia. No a tutaj ewidentnie się pojawiło i 49 idzie pod młotek jest trochę inna, trochę podobna, ale to nie dzisiaj. Ja Państwu V polecam. Wymagające, oszałamiające. To jest naprawdę te historie, które tutaj Państwo zobaczycie, są wspaniałe, są obrazoburcze, są porywające, są dynamiczne, a jednocześnie w tym wszystkim historie, które są zawarte, są naprawdę pasjonujące. Ta historia afrykańska, historia maltańska, historia szpiegów, którzy gdzieś na świecie się spotykają, historia amerykańskiej marynarki i historia kryzysu w kanale Sueskim, bo to jest 56 rok. Te rzeczy tutaj są i to dla mnie było bardzo interesujące, bo to jest chyba pierwsza powieść, którą czytałem, która tak ściśle jest osadzona w pierwszej połowie XX wieku, ale nie zawężona tylko do pierwszej wojny światowej, tylko do tego, co przed pierwszą, tylko do drugiej, tylko tutaj widać tę całą historię. Więc polecam Państwu Thomasa Pynchona bardzo. Thomas Pynchon będzie u mnie się pojawiał regularnie. Myślę, że pojawią się wszystkie książki, które zostały przetłumaczone na język polski, bo boję się, że mój angielski jest daleko niewystarczający, żebym próbował nawet czytać Pynchona w oryginale. I cóż, kupujcie Państwo Pynchona, póki jeszcze można, bo po tej audycji na pewno sprzedaż jego wyszczeli. Wyszczeli tak, że znowu będzie trzeba płacić 600 zł za tę książkę. Ja tymczasem się żegnam. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Do usłyszenia.